Partnerem filmu jest firma Tavex, największy dealer metali szlachetnych i walut w Europie Północnej oraz bezpośredni partner Perfmint. Tavex posiada bogatą i atrakcyjną cenowo ofertę złotych monet i sztabek dostępnych od ręki. Korzystając z kodu MONECIARZKR można teraz nabyć monetę Złoty Krugerrand z rabatem wynoszącym pięćdziesiąt złotych. Zanim zaczniemy dokładnie opisywać jedną z najbardziej znanych na świecie złotych monet, musimy zrobić krótki wstęp historyczny, a to dlatego, że współczesna historia wydobycia złota jest nierozerwalnie związana z Republiką Południowej Afryki. Kraj ten jest odpowiedzialny za co najmniej dwa duże maksima światowej produkcji tego szlachetnego kruszcu. Jeszcze w tysiąc osiemset trzydziestym roku roczne wydobycie złota sięgało znikomego z dzisiejszego punktu widzenia poziomu siedemnastu ton. Pierwsze większe odkrycia złóż złota w Rosji podniosły ten poziom do dwudziestu trzech ton w roku tysiąc osiemset czterdziestym i pięćdziesięciu czterech ton w roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym. Jeszcze większą zmianę przyniosła gorączka złota w Kalifornii, która rozpoczęła się w styczniu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku. W jej efekcie poziom wydobycia wzrósł do dwustu dwudziestu pięciu ton w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym i w następnych latach ustabilizował się w okolicach dwustu ton. Wszystko to jednak było tylko preludium do wydarzeń, które miały nastąpić w kolejnych dekadach. Pod koniec dziewiętnastego wieku odkryto bardzo bogate złoża złota w Witwatersrand Basin w południowej Afryce oraz w zachodniej Australii. To spowodowało gwałtowny wzrost wydobycia złota i początek pierwszego z dużych cykli wydobywczych. Jego pik wystąpił w roku tysiąc dziewięćset dwunastym, kiedy to roczne wydobycie dotarło do poziomu siedmiuset pięciu ton. Cykl ten zakończył się wraz z wybuchem pierwszej wojny światowej i następującym po niej kryzysie ekonomicznym. Drugi cykl trwał w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i wyniósł wydobycie złota na nieznane dotychczas poziomy tysiąca trzystu ton rocznie. Paradoksalnie za te wzrosty odpowiedzialny był wielki kryzys z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego i związane z nim późniejsze decyzje prezydenta Roosevelta. Ogromne bezrobocie, które pojawiło się w Stanach Zjednoczonych w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset trzydziestym, zachęciło wielu mężczyzn do spróbowania swoich sił w poszukiwaniu i wydobywaniu złota. Proces ten nasilił się po trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, kiedy to Roosevelt jedną decyzją zmienił cenę złota z dwudziestu przecinek sześćdziesięciu siedmiu dolara na trzydzieści pięć dolarów za uncję. Gwałtowny wzrost ceny znacznie zwiększył opłacalność poszukiwań i wydobycia królewskiego metalu. Nic więc dziwnego, że jego wydobycie szybko wzrosło, osiągając wspomniany już poziom tysiąca trzystu dziesięciu ton w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. W późniejszych latach nastąpiły spadki związane z przystępowaniem do drugiej wojny światowej kolejnych państw. Kryzys po wojnie tylko pogłębił zapaść. W efekcie roczne wydobycie spadło do poziomu poniżej ośmiuset ton.
Trzeci cykl jest właściwie związany głównie z wydobyciem złota w Republice Południowej Afryki. Tutaj zagrały dwa czynniki. Po pierwsze, R P A sama w sobie zwiększała wydobycie. Po drugie, miała dostęp do bardzo wydajnych złóż zawierających stosunkowo dużo złota. W efekcie wzrost uzysku w tym kraju był prawie trzykrotny. Od trzystu sześćdziesięciu ton w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym do tysiąca ton w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Maksimum całego trzeciego cyklu przypadło właśnie na rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, kiedy to na całym świecie wydobyto tysiąc czterysta osiemdziesiąt ton złota, z czego tysiąc ton tylko w R P A. Republika Południowej Afryki odpowiadała więc wtedy za prawie siedemdziesiąt procent światowego wydobycia. Zresztą zdominowała ona ten segment rynku na kilka dziesięcioleci. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku była odpowiedzialna za czterdzieści dwa procent światowego uzysku, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym za pięćdziesiąt siedem procent, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym za sześćdziesiąt osiem procent, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym za pięćdziesiąt sześć procent, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym za dwadzieścia osiem procent. Gwałtowny spadek wydobycia w R P A nastąpił dopiero po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Wciąż jednak ten kraj był numerem jeden na świecie. Sytuacja ta zmieniła się dopiero w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy to w okolicach roku dwa tysiące siódmego i dwa tysiące ósmego R P A została wyprzedzona przez aż trzy kraje – Chiny, Australię oraz U S A. W kolejnej dekadzie R P A spadło na piąte miejsce, ustępując miejsca jeszcze Rosji. W ostatnich latach w południowej Afryce wydobywa się już tylko około stu ton złota rocznie. W efekcie kraj ten został wyprzedzony dodatkowo przez Kanadę i Ghanę, a praktycznie dogoniony przez Meksyk, Uzbekistan i Indonezję. Nie zmienia to jednak faktu, że Republika Południowej Afryki zdominowała rynek złota na prawie jedno stulecie, a w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku była w tej dziedzinie prawdziwym hegemonem, a momentami niemalże monopolistą, będąc odpowiedzialną za prawie siedemdziesiąt procent światowego wydobycia. Coś z tą ogromną ilością złota trzeba było robić i jednym z pomysłów było wprowadzenie na rynek nowej monety, której głównym zadaniem miało być rozpowszechnienie posiadania złota pośród osób prywatnych na całym świecie. Jak wymyślono, tak zrobiono i dokładnie trzeciego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku na rynku zadebiutowała nowa złota moneta, która docelowo była produkowana przez dwie firmy, czyli Rand Refinery oraz South African Mint. Warto zaznaczyć, że w momencie tej premiery na świecie wciąż obowiązywały zasady ustalone na konferencji w Bretton Woods, a więc powiązanie dolara amerykańskiego ze złotem, a pozostałych poważnych walut z dolarem. W efekcie jedna uncja złota była warta niespełna dwadzieścia jeden dolarów. W pierwotnym zamyśle nową monetą można było normalnie płacić i mogła być ona w zwykłym obiegu. Nie miała ona formalnego nominału, ale jej wartością była wartość zawartego w niej złota, która odpowiadała właśnie kwocie owych dwudziestu jeden dolarów, oczywiście w R P A wyrażonej w tamtejszej walucie, czyli w randach.
Moneta, której używa się do normalnych transakcji, rzadko jest wykonana z czystego złota, bo jest ono miękkie i łatwo się rysuje oraz odkształca. Producenci zdecydowali więc, że do wykonania swojego waloru użyją mieszanki złota i miedzi w proporcjach dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt siedem procent złota i osiem przecinek trzydzieści trzy procent miedzi. Łatwo z tego wywnioskować, że mamy tutaj do czynienia ze złotem dwudziestodwukaratowym, czyli o próbie dziewięćset szesnaście przecinek siedem. Domieszka miedzi spowodowała nie tylko zwiększenie twardości waloru, ale także jego charakterystyczny kolor, który budzi mieszane uczucia, bo jednym się podoba, natomiast tych, którzy lubią naturalny blask złota, zdecydowanie odrzuca. Moneta miała zawierać jedną uncję trojańską czystego złota, a więc jej całkowita waga powinna być większa. I faktycznie taka jest, bo wynosi trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy grama. Jej średnica to trzydzieści dwa przecinek siedemdziesiąt siedem milimetra, grubość dwa przecinek osiemdziesiąt cztery milimetra, a rand jest ząbkowany. Awers tej monety przedstawia popiersie Paula Krugera, południowoafrykańskiego polityka, który wsławił się tym, że był liderem oporu Burów przeciw Brytyjczykom i późniejszym prezydentem Republiki Południowoafrykańskiej, wtedy jeszcze określanej mianem Transwalu. Na awersie są również słowa Afryka Południowa w językach afrykanerskim i angielskim. Wizerunek Krugera został zaprojektowany przez Otto Schulza z Mennicy Berlińskiej i pochodzi ze złotego południowoafrykańskiego funta bitego w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset. Do projektu nowej monety wizerunek autorstwa Schulza został zaadoptowany przez Tomiego Sassena. Na rewersie natomiast znajduje się Springbok, będący jednym z narodowych symboli R P A. Tak naprawdę słowo Springbok to bezpośrednia kalka z języka angielskiego. Formalnie zwierzę to po polsku nazywa się skocznikiem antylopim. Projekt rewersu jest autorstwa Coerta Steinberga, znanego południowoafrykańskiego rzeźbiarza. Oryginalnie ten rewers pojawił się na pięcioszylingowej monecie, także bitej w R P A, tyle że w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Widzieliśmy go także na południowoafrykańskich odpowiednikach brytyjskiego suwerena. Jedną z takich monet pokazywałem Wam na filmie, w którym omawiałem owe suwereny. Nazwa tej monety, czyli Krugerrand, pochodzi od połączenia nazwiska wspomnianego wcześniej prezydenta Paula Krugera oraz waluty R P A, którą jest rand. Słowo to jest zastrzeżonym znakiem towarowym należącym do Rand Refinery Limited z siedzibą w Germiston. W pierwszym roku emisji nakład Krugerranda osiągnął czterdzieści tysięcy egzemplarzy, do tego wybito jeszcze dziesięć tysięcy monet w wersji proof. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym nakłady były trochę niższe, ale od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku zaczęły bardzo szybko rosnąć. Rekordy pojawiły się w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. W pierwszym z nich przekroczono poziom sześciu milionów, a w drugim dotarto do prawie pięciu milionów. Do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego Krugerrand opanował dziewięćdziesiąt procent światowego rynku.
Sprzedaż załamała się jednak, gdy świat zdecydował się na wprowadzenie sankcji na rząd R P A za politykę apartheidu. Przykładowo Stany Zjednoczone, które były największym odbiorcą Krugerrandów i w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym zakupiły ich za kwotę ponad sześciuset milionów dolarów, rok później całkowicie zakazały ich importu. W efekcie nakłady zaczęły spadać i w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku bywały takie roczniki, w których pojawiło się tylko kilka tysięcy złotych Krugerrandów. Większość sankcji usunięto jednak po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, przez co nakłady znów zaczęły rosnąć. W dwudziestym pierwszym wieku potrafiły one dochodzić do nawet kilkuset tysięcy sztuk, ale już nigdy nie wróciły do rekordowych poziomów z lat siedemdziesiątych. W sumie na rynku pojawiło się jednak ponad pięćdziesiąt milionów złotych Krugerrandów, czyniąc z tego waloru najbardziej znaną, rozpoznawalną, a przez to łatwą do zakupu i odsprzedaży monetę bulionową świata. Warto nadmienić, że prawie każdym roku emisji złotego Krugerranda pojawiał się jego wariant Proof. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku wariant ten różni się ząbkowaniem, które w przypadku Proofa jest drobniejsze. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w projekcie rewersu zaszły lekkie zmiany. Napis Fine Gold jeden oz Fine Gold nieznacznie zmienił położenie i krój czcionki, a jednocześnie tło za nogami skocznika uległo zauważalnej modyfikacji. Nie były to jednak zmiany, które od razu rzucały się w oczy. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym oferta Krugerrandów poszerzyła się o inne warianty wagowe. Zobaczyliśmy wtedy monety o wadze jednej dziesiątej, jednej czwartej i pół uncji. Tutaj nakłady nie były tak duże jak u jednouncjówki, ale przykładowo pół uncjówki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku wybito ponad czterysta szesnaście tysięcy, a ćwierć uncjówki ponad jeden przecinek dwa miliona, natomiast jednej dziesiątej uncji ponad milion. Chociaż tej ostatniej monety jeszcze więcej było rok wcześniej, kiedy to wybito ponad jeden przecinek trzy miliona sztuk. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Mennica zdecydowała się na uczczenie trzydziestolecia bicia Krugerranda i w tym celu wyemitowała wersję Privy Mark, która przed pyskiem Springboka miała stylizowaną liczbę trzydzieści. Bardzo ważnym rokiem dla Krugerranda był rok dwa tysiące siedemnasty, w którym moneta ta obchodziła pięćdziesięciolecie swojego istnienia. Mennica dobrze przygotowała się do tego wydarzenia i wybiła wiele ciekawych wariantów. Pojawiły się dwa złote maluchy o wagach jednej dwudziestej oraz jednej pięćdziesiątej uncji. Wariant jednej pięćdziesiątej uncji ukazał się także rok później, ale już bez znaczka pięćdziesięciolecia widniejącego nad skocznikiem. Jakby tego było mało, zdecydowano się na emisję pięciuset sztuk złotych monet o wadze pięciu uncji oraz pięćdziesięciu sztuk o imponującej wadze aż pięćdziesięciu uncji. W jubileuszowym roku premierę miały też monety wybite w innych metalach. Po raz pierwszy zobaczyliśmy wtedy wariant srebrny i platynowy. Srebrny miał być wybity w nakładzie jednego miliona, ale ostatecznie skończyło się na ponad sześciuset tysiącach. Do tego pojawiło się piętnaście tysięcy wariantów Proof oraz pięć tysięcy zestawów Proof zawierających srebrne monety o wagach jednej i dwóch uncji. Srebrne Krugerrandy już w normalnej, nie jubileuszowej wersji ukazują się od tego czasu co roku jako klasyczna moneta bulionowa.
Wariant platynowy był jednak jednorazowym wyskokiem. W dwa tysiące siedemnastym roku ukazało się tylko dwa tysiące siedemnaście kolekcjonerskich sztuk sprzedawanych ze specjalnym certyfikatem oraz gustowną skrzyneczką. Ciekawostką był tutaj nominał wynoszący dziesięć randów. Nie zabrakło też oryginalnych zestawów. Przykładowo w jubileuszowym roku zaprezentowano kolorowy zestaw składający się z jednej monety srebrnej o wadze jednej uncji i dwóch monet złotych o wadze jednej dziesiątej uncji. Mamy już rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a Krugerrand zaraz będzie świętował swoje pięćdziesiąte piąte urodziny. I to, co może nasunąć się na myśl, to fakt, że ten wiek po tej monecie już troszkę widać. Wygląd tego waloru, poza kosmetycznymi zmianami kroju czcionki, minimalnymi przesunięciami niektórych elementów i tła za springbokiem, praktycznie się nie zmienił. To z jednej strony zaleta, bo zwiększa rozpoznawalność monety. Z drugiej jednak strony, ze wszystkich klasycznych bulionówek na rynku, Krugerrand jest najłatwiejszy do podrobienia, bo jego design jest prosty i zawiera najmniej współczesnych zabezpieczeń. Oczywiście przed fałszerstwami można się bronić. Jednym z najlepszych sposobów jest zakup monet z pewnego źródła, czyli na przykład u znanego i renomowanego dealera. Bez problemów możemy też zweryfikować autentyczność, używając darmowych aplikacji dźwiękowych na smartfony. Warte wspomnienia są też najprostsze sposoby. Waga, suwmiarka, magnes, czy nawet porównanie wyglądu kupowanej monety do jej zdjęcia zaprezentowanego na stronie mennicy, czy też na stronie znanego dealera. Niektóre chińskie podróbki są wykonane tak niestarannie, że zwykła wzrokowa inspekcja pozwoli łatwo wykryć fałszerstwo. Pamiętając o tych rzeczach, nie musimy się bać zakupu Krugerranda. Moneta odwdzięczy się nam swoją tradycją, rozpoznawalnością i łatwością zarówno jej zakupu, jak i późniejszej sprzedaży. Dziękuję za uwagę i obejrzenie filmu do końca. Pozdrawiam Was serdecznie i liczę, że spotkamy się niedługo w następnym materiale na tym kanale. Do usłyszenia. Partnerem filmu jest firma Tavex, największy dealer metali szlachetnych i walut w Europie Północnej oraz bezpośredni partner Perfmint. Tavex posiada bogatą i atrakcyjną cenowo ofertę złotych monet i sztabek dostępnych od ręki. Korzystając z kodu MONECIARZKR można teraz nabyć monetę Złoty Krugerrand z rabatem wynoszącym pięćdziesiąt złotych.